Trzeci mecz, trzecie zwycięstwo i trzeci raz trzy strzelone bramki. Co tu komentować, co tu mówić?
Może coś bardziej na chłodno. Wbrew pozorom to nie był łatwy mecz, naprawdę. No. I nawet uważam, że Korona gdzieś tam miała może lekką przewagę przy piłce a nam
To w statystykach nawet widać, bo tam posiadanie było podobne, strzały podobnie było.
no tak było czuć z boiska było, że jednak Korona to nie jest głupi zespół i naprawdę z nimi się zawsze ciężko gra i to też dzisiaj się potwierdziło. No ale dzisiaj nam wychodziły te kąty tak naprawdę i gdzieś no, tu była przewaga, że no, fajnie, że Korona wyszła na nas wysoko, bo no to rzadko się zdarza, że ktoś przyjeżdża do nas i gra wysoko, a nam przy takich skrzydłach naszych szybkich udało się to kontrolować. No i fajnie to wychodziło.
Tam ta sytuacja, gdzie ta samobójcza bramka była, to tam raczej była pewność, że chyba spalony jest, prawda?
Nie, ja powiem szczerze, że myślałem, że nie będzie, więc
Aha.
no dobrze się skończyło. No, przypadek gdzieś tam odbija się. Też sytuacja do analizy, bo tak naprawdę Trojak wjechał chyba 100 metrów z piłką i nikt tego nie przerwał. No później już w polu karnym było gdzieś tam przewaga Korony. Szczęście a bramka samobójcza na przypadek, no, takie życie.
Panie Rafale, ale tak z gry widać, jak się na to patrzy, no to jesteście tacy trochę rozpędzeni. Dobrze to wygląda, dobrze się na to z boku patrzy.
No ja mówię, ja miałem trochę inną perspektywę dzisiaj. Jestem na pewno mniej zadowolony niż po meczu z Piastem, no bo zostawiliśmy dzisiaj dużo, dużo, myślę, Koronie na boisku miejsca i mieli sytuację no i szkoda, że nawet straciliśmy tą bramkę ze stałego fragmentu, ale no mówię, okej, fajnie, że jest ta seria, ale no, jest nad czym pracować.
Widzę w niedzielę, jak będzie? Z jakim tam nastawieniem pojedziecie? No macie 32 punkty, taki spokój jest chyba, prawda?
No tak, no wbrew pozorom można powiedzieć, że mamy spokój, no ale czemu nie grać, nie wiem, o coś więcej może, nie wiem, no mecz za meczem, patrzymy na Widzew. Jeśli się nam uda wygrać z Widzewem, będziemy mieli 35 punktów, no i tyle, i tak do tego trzeba podchodzić.
Na co stać właśnie Górnika wiosną? Gdzieś tam no, zaatakujecie te wyższe pozycje?
Nie, no kurczę, no nie wiem, no tak szczerze patrząc na pierwszą szóstkę, a na nas, no to tak szczerze nie mamy podjazdu tam na tą chwilę i ciężko będzie, ale jak nam się uda, chwała nam tylko i wyłącznie.
Jak tak w szatni gadacie?
Zmienia ta stracona bramka, tam można było coś lepiej zrobić, jakiś błąd w ustawieniu, czy po prostu dobre zagranie napastnika.
Nie, no można było, bo też jestem wkurzony, tam ich było dużo strasznie. Już później potem zwróciłem też uwagę trenerowi, żeby zawołać jednego gdzieś tam do tyłu bardziej, bo No bramka do analizy, tak. I myślę, że trzeba nad tym pracować.
A był taki moment w drugiej połowie, że przez chyba kilka minut zamieniłeś się z Dominikiem miejscami. To była jakieś taktycznie, czy po prostu sytuacja meczowa?
Nie, meczowa, nie, no, nie ma takiej jakby w trakcie akcji gdzieś tam jak Korona ma piłkę, to nie możemy się wymieniać, no, aż po skończonej akcji. No, tak wyszło, że ta akcja trwała trochę dłużej, tylko i wyłącznie przypadek.
A to jeszcze pytanko, tam dwa razy w drugiej połowie też podłączyłeś się do przodu i tam koledzy cię nie zauważyli. Jakieś pretensje w szatni będą o to?
Nie. Jak się nadarzy okazja, że odbiorę piłkę wysoko, no to pójdę za akcją. No, to, że koledzy nie zagrają, to jest tylko ich wyłącznie wybór. Może jakbyśmy przegrywali, to bym bardziej się denerwował, a tak to wszystko super się kończy.
A tam przy tej samobójczej zadrżało serce?
Nie, jak powiedziałem na początku, no, że ja byłem przekonany, że będzie samobój. No, czy mi zadrżało serce? No nie. No. Sytuacja boiskowa, no co mogłem zrobić? Piłka odbiła mi się od głowy, no. Nie chciałem tego zrobić, no.
Tylko był ładny.
Gol ładny, ale mówię, no, to tylko i wyłącznie przypadek. Na szczęście skrzydłowy chyba Korony był na spalonym.
Ale czuliście, nie? Że ta dominacja jest taka wyraźna w tym meczu jednak.
No nie, ja też mówię, z boiska mi się wydawało, że gdzieś tam ta Korona miała taką optyczną przewagę i to Korona gdzieś dla mnie prowadziła grę z boiska.
Nie? Bo z góry wyglądało, że macie bardzo pod kontrolą.